Za 30.
Ile? O, tylko 2200.
Wiesz, wiesz. Dostaniesz torcik.
No i masz pizdę, kurwa, tym pomidorem tak samo.
Wiesz. Dla torcika warto.
Kurwo jebana, ty również masz pizdę. Cyk. Dwójka. O kurwa. Wonderful. Sfeluch. Nie, no to jest jakaś zmowa, kurwa, ja nie wiem. Kupił człowiek za 4 złote premka, a to jeszcze, kurwa, jakiś, nie wiem, atak na mnie.
Ja pierdolę.
O tak.
Kurwa.
Zapraszam.
A tu w Warszawie nikt nie stanie pewnie.
Płać i płacz, kurwa.
Pewnie tak. Zawsze tak mam.
Leon. O nie, o nie, o nie, kurwa, o nie.
O.
Ja pierdolę, ale to zaboli.
Zabudówka, zabudówka.
Ale to zaboli.
Zabiłem bliźniaki, kurwa, teraz będzie przejebane.
O kurwa! Sprzedawaj! Bardzo ładnie, kurwa, bardzo ładnie.
Gówniarza już nie stać. <laughs>
Jak tam fajnie się moją styrtę, kurwa, kupowało? Fajnie? O to teraz, no teraz, kurwa, płać.
Fenomenalnie.
Dawaj, no dawaj. No dawaj, dawaj.
Lewej,
Ojoj. Jak to się stało? Pokaż, zaraz wpierdolę na Lyon pewnie. O matkę, jaki fart. O, drugi raz szansa.
Siumisia.
O, płacisz podwójną stawkę na czynsz.
O,
Super. Super. O Chicago.
Chicago. Dobrze, że ci ten domek rozjebałem jeden.
<laughs> Oj, Grenada. 50K. Kurwa, kurwa, łe, łe. No i co mi po tym 1 800 000, jak ja, kurwa, nie mam za bardzo czego tutaj korzystać. Michał, kliknij sobie Las Vegas, przejdziesz przez start, dostaniesz kasę i kup sobie.
Dobrze.
Tak ci będzie chyba najłatwiej.
Ale torpeda poszła.
Zostało mi 44 tysiące w sumie. Teraz tylko na Lyon i będzie po sprawie.
Dawaj, Leon, dawaj.
Słuchaj, Kosznika ze zbanowanym awatarem. Ja pierdolę, przecież się zaraz zesram.
Pierwszy, co ucierpiał na Lyonku. No ty jeszcze żyjesz. Myślałem, że już umrzesz. Warszawa. O nie, Bali.
Nie no. O, witam.
A masz chujowe drinki w tym Bali.
O, tak jest.
Dobrze, że na Bali, a nie na Lyonie.
No,
Taksówka, kurwa.
Przejdzie na Lyonie podwójny czynsz, kurwa, lęk.
O, no.
O, jeszcze szansa.
Ta, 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 ta szansa.
Żeś tam dostał. Ja pierdolę. Kur. A już myślałem, że w moje poleci znowu.
Dziwko.
<laughs> To Trójmiasto, a nie São
São
Właśnie już
Paulo.
Paulo.
było dwójmiasto, kurwa.
Właśnie, tam jest Paryż i Lyon. <laughs>
Kurwa.
Rzym. Styrta.
Chuj złamany, kurwa.
Dawaj, Michael, walcz.
Ja tu kurwa z topnikiem walczę, a ty.
Kurwa, już zarobiłeś, już zarobiłem, uspokój się.
Dobra. Szansa, szansa, szansa. Idziesz na bezludną wyspę. Nie no, kurwa, zajebiście. Powiem wam.
Zajebista szansa.
Powiem wam, szansa, szansa, szansa.
Szansa na bankrut.
Kurwa, jedziemy. Uuu, szansa, szansa.
No manie, kurwa.
Dwarf Cage.
No manie, kurwa. Hotel jest budowany.
Patrzcie na to. Patrzcie na to. 11 poproszę teraz. No i Warszawa wlatuje. Gówno jebane.
Kraków.
A, no tak, bo to zielony, dobra.
Kraków. O kurwa.
950k na jednym domku, XD. <laughs> Zajebiście.
No to kurwa grubo.
O.
Pytanie, czy ktoś tam w ogóle stanie.
No. Dawaj.
Ja tam zaraz stanę, spokojnie.
O, styrta. Super. Szansa, szansa, szansa.